A teraz jakieś konkrety, czyli jesteśmy w Grau de Gandia, ulica Levante. Mieszkanie gigantyczne, 100 metrów kwadratowych. Trzy sypialnie, dwie łazienki, salon, kuchnia i wszystko w bloku nowym, to znaczy mają tam z 10 lat, ale wszystko podłogi, ściany. Tylko wprowadzać się i mieszkać. Te mieszkanie będzie sprzedawane bez mebli. To jest bardzo ważne. Bez mebli, z wyposażeniem kuchni. Druga sypialnia małżeńska z własną łazienką wewnętrzną. Widoki z okna. Nie ma tutaj akurat luksusów, nic na morze, ale jesteśmy w Grau, gdzie ceny w mieście są wyższe niż za to mieszkanie. A mianowicie za to mieszkanie mamy zapłacić 129 tysięcy euro. Tu jest salon, taki w trójkąciku. Od salonu mamy wejście do kuchni. Za kuchnią jest galeria. Tutaj zrobiono pralnię. Czyli wszystkie okna są zewnętrzne, nie ma na te tak zwane patio luces. Czyli jest też mały balkonik, klimatyzacja, rolety i zakończone dokładnie na drugiej ulicy. Drugie piętro z windą, bez garażu, bez magazynku, no ale jest winda i cena jest dobra. Także czekam na oferty na pedro68@tlen.pl.